Hej kochani, tutaj Mari Mari, witam Was we Wielkanoc. Życzę smacznego jajka, czasu spędzonego z rodziną, bogatego zajączka i jutro mokrego dyngusa. A na dzisiaj przygotowałam miks takich zdrapeczek. Będę Wam numerki czytała po kolei. Na pierwszy ogień idzie pieniędzy jak lodu z numerkiem siódmym. A szukamy dwadzieścia pięć, jedenaście, trzydzieści sześć i czterdzieści. A mamy czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, czternaście i trzydzieści jeden, trzydzieści, osiemnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem i trzydzieści trzy, czyli pustaczek. Dobra, tu mamy jakieś D. Się kontrolne chowają, D i G. Pusto. No to rajska kasa z numerkiem trzydziestym szóstym. Szukamy palmy i pliku. A mamy balsam, ananas, awokado, słońce, biedronka, ale biedronki będziemy szukać za chwilę. Rower, arbuz, cytryna, plecak i chmury. No nie ma. No to laki koniczynka z numerkiem piątym. Szukamy biedronek. A jest żółw, aparat, o, jest i palma. Tylko że nie, to, tylko że to nie jest ta zdrapka. Motyl, wiśnie, cytrynka. Jest i baranek, serduszko dla Was wszystkich, pióro i winogrono. No to na kolejny rzut leci zodiak z numerkiem dwudziestym pierwszym. Szukamy gwiazd i księżyców. A mamy żółwia, lirę, chmurę, statek, słońce, kotwicę, ziemię, sputnik, syrena, U F O, planeta, portyk, miś, kompas, parasol, konik, naczynie, flaming, teleskop i delfin. Kolejna zdrapka pusta. I teraz pytanie, czy uratuje nas milion dla Ciebie z numerkiem czwartym, czy też nie będzie nic. Szukamy dwadzieścia dziewięć, a jest trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzynaście, trzydzieści osiem, czyli tu nie ma. Tutaj szukamy trzydzieści pięć, jest dwadzieścia siedem, osiem, trzydzieści trzy, sześć, trzydzieści sześć, Tutaj szukamy trzydzieści siedem, a mamy piętnaście, dwadzieścia osiem, pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć. Przedostatni rządek, szukamy trójki, a jest dziesiątka, siódemka, dwadzieścia cztery, szesnaście i jeden. No to końcóweczka, szukamy dwunastki, a mamy dwa, jedenaście, o, nie wierzę. Znalazłam napis dwadzieścia pięć. Mamy siedemdziesiąt złotych na tej zdrapce. Czwórkę i czternastkę na sam koniec. No to zajączek będzie hojny. Jak to się mówi, sypnęło. Aż wam musiałam przybliżyć. Kontrolne jakie to ma, to nie wiem. G. O, teraz się ani nie chcę oddalić. O, proszę bardzo, G. Jeszcze raz zdrowych i wesołych świąt. Dla mnie, jak widać, udane. Do zobaczenia. Cześć.